Hej kochani, to znowu ja i oczywiście następny filmik. Dzisiaj są przeglądy w ulach. Chcę sprawdzić zdrowotność rodzin, bo pamiętajcie, że jestem w terenie bardzo zapowietrzonym z gnilcem amerykańskim, ale to Was nie zwalnia z tego, kochani, żeby robić przeglądy tam, gdzie nie macie terenu zapowietrzonego. Pamiętajcie, że jest końcówka sezonu. To właśnie teraz rozwija się część chorób, których możemy nie widzieć przez cały sezon i sprawdzanie czerwiu pod kątem zdrowotności jest, kochani, dotąd, dopóki jesteśmy w stanie to kontrolować. Czyli jeżeli w połowie września będziecie jeszcze mieć jakieś pojedyncze komórki, to warto je odsklepić i sprawdzić, w jakiej kondycji są te pozostałe larwy. Dlaczego one na przykład jeszcze są, jak to są takie pojedyncze, lub dlaczego matka tak intensywnie czerwi, tak bardzo długo czerwi, skoro już powinny matki ukracać czerwienie. Sprawdzamy też ułożenie pokarmu, czy jest odpowiednio ułożony i wszystko zależy od ułożenia tego, jak pszczoły sobie układają, bo pytacie, ile pierzgi zostawić, ile pokarmu dać i tak dalej, i tak dalej. Kochani, jeżeli nie izolujecie matek, więc zostawiacie gniazda takie, jak mają pszczoły. Pierwsze jest pierzga, później sobie układają pokarm, w środku jest czerw. I tutaj najważniejszą zasadą jest sprawdzenie, czy wasze zalewania gniazd jest prawidłowe, czyli czy środek gniazda, tam gdzie jest czerw, jest zalewany, bo jeżeli tam zostawicie dużo przestrzeni, pustych komórek i nie będzie pokarmu, a pszczoły zostaną na czerwiu, czyli będą wygrzewać czerw i przyjdzie zimno i nie będą miały jak możliwości się przestawić na ramki z pokarmem, no to wiadomo, że po prostu Wam zginą z głodu, wychodząc do góry, ponieważ zawsze pszczoły zostają na czerwiu. Tu mogą być ramki pełne pokarmu, zawsze sięgacie tam, gdzie jest największa ilość czerwiu i zalewacie je dotąd, dopóki nie ograniczycie całkowicie matki w czerwieniu lub nie zostawicie takiej małej przestrzeni tam na zawiązanie się na końcu ramek gniazda. Wtedy możecie sobie spokojnie podłożyć półkorpus, może być pusty, może być z ramkami, może być z suszem, może być z węzą. Tutaj to tak do końca nie ma znaczenia. Warto, żeby matka nie czerwiła Wam w dolnym korpusie. Tu też sobie sprawdźcie to na koniec zimowli, czy czasem matka tam nie zeszła i nie zaczerwiła, no bo niepotrzebnie te pszczoły mają się spracowywać w zimie. Jeżeli chodzi o ułożenie gniazda, to chyba by było na tyle, ale tutaj w tym ulu chciałam Wam w sumie zwrócić uwagę na nieprawidłowe ułożenie gniazda z pokarmem zimowym. Nie tyle chodzi o czerw, co o wymianę ramek. Tutaj w tym roku postawiłam na wymianę ramek, kładąc całe korpusy z węzą tam, gdzie mam starsze ramki na dole i ciemniejsze, które chcę już wycofać całkowicie w tym roku, więc dawałam im węzę, żeby sobie ładnie odbudowały, a teraz jeszcze przeczerwiły, żeby były troszeczkę twardsze te rameczki do zimowli. No i pięknie faktycznie odbudowały, wszystko jest w porządku, tylko kochani, problem jest taki, że teraz nam pszczół ubywa.
I jeżeli źle ułożymy gniazdo, czyli zrobimy go za bardzo obszerne, tak jak tutaj zrobiłam na 20 ramkach, bo chciałam, żeby mi cały ten korpus odbudowały i nie wyjęłam sobie na czasie tych rameczek, zaczęły zalewać, więc stwierdziłam, no może się uda. No ale to jak to jest u pszczół, my chcemy, one i tak zrobią po swojemu. Więc, kochani, nie ułożyły mi poprawnie gniazda w tym ulu. Tutaj będę musiała wykonać zabieg dodatkowy, czyli co to znaczy, że nie ułożyły? Korpus waży, kochani, myślę, że około 20 kilo minimum, bo tam na ostatniej, kochani, ulu mam wagę, tam wskazuje mi 29 chyba w tym momencie waga, że waży tyle ul, więc liczę, że są tak samo karmione, wagowo <laughs> biorę do ręki, no to jest co dźwignąć, więc minimum 20 kilo. Problem jest taki, że wszystkie te rameczki są źle ułożone w pokarm i to się już nie zmieni, jeżeli ja tutaj nie zaingeruję. Czyli pszczoły mi już nie poprawią ułożenia tego pokarmu. Dlaczego mówię, że jest źle ułożony? Tu by się wydarzyła tragedia na przedwiośniu, czyli, kochani, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, góra ramek jest puściuteńka, zalewają centralne gniazdo, po bokach jest pusto i góra pusta. Jeżeli tak zostawię pszczoły do zimowli na ten moment, czyli one pięknie uwiążą mi kłąb, pójdą do góry, bach, na przedwiośniu jest głód i wtedy, kiedy tak naprawdę najbardziej potrzebują jedzenia, wtedy go nie mają. Co można w takiej sytuacji zrobić? I uwierzcie mi, wszystkie te rameczki 10 tutaj są dokładnie tak samo ułożone. Tu niektóre są przepięknie już zasklepiane. Czekajcie, wyciągnę Wam tam następną rameczkę. Kurczę, nie wzięłam sobie stojaka, wiecie co? I to bez stojaka to nie jest takie proste. O! Właśnie. Cieszę się, że się kończy, kochani, sezon, bo wszystkie moje noże wrócą do domu. I ta rameczka ma, kochani, no myślę, że około 1,5 kilo do 2 kilo na pewno. Zobaczcie, tu jest jeszcze syrop, kochani, z pokrzywą dany, ale góra pusta. Tu jest przepięknie zalane, wszystko pięknie ułożone aż po boki. Zaczynają sklepić, ale tam, gdzie przedwiośnie się zaczyna, czyli góra, jest puściuteńka. I tutaj, co bym nie robiła, kochani, to już tego nie zmienię, ze względu na to, że ta rodzina jest troszeczkę słabsza, czyli jest średnia i tu powinnam zostawić 15 ramek. Wtedy one pięknie zalewałyby mi na deskę te rameczki z góry na dół. Mogłabym 16 na przykład, bo podkarmiaczka mi się jeszcze wtedy mieści. I wtedy byłoby ułożenie pokarmu prawidłowe. W tym momencie co mogę zrobić, kochani? No mogę wyciągnąć parę ramek tych z pokarmem i przełożyć je do gniazda. Te, które są w gnieździe, które chciałam wymienić, właśnie te czarne z pokarmem, no to muszę sobie je teraz odsklepić i dać dodatkowy korpus do osuszenia, bo jeżeli je zacznę tutaj wkładać na miejsce tych jasnych, To po prostu będą mi dolewać dołem, a ja tego nie chcę. Więc na ten moment wszystko odsklepię, dołożę korpus na górę, ale tutaj jeszcze dzisiaj wyjątkowo zaleję im gniazdo dodatkowo syropem 1 do 1 5 litrów. Dlaczego? Dlatego, żeby sprawdzić, czy te ramki, które przełożę tutaj w miejsce tych czarnych, będą zalewać mi od gniazda, od góry. Bo pamiętajcie, pszczoły lubią robić po swojemu. One zawsze robią po swojemu i to, że nam się coś wydaje, że zrobią, to niekoniecznie będą chciały. Więc jeżeli będę widzieć, że pobrały mi 5-litrową podkarmiaczkę i zaczęją zalewać pięknie górne komórki, to znaczy, że ładnie ułożę gniazdo. Jeżeli by się tak nie stało, czyli może wybiorą jednak te czarne ramki, zaczną mi dolewać do tych czarnych ramek i robić po swojemu, no to wtedy muszę znowu coś wykombinować innego, co spowoduje, że jednak to ułożenie gniazda zimowego będzie dobre. I tutaj, kochani, u mnie na, <laughs> można powiedzieć, 90% pasieki jest kilka rodzin, które właśnie sobie zrobiły po swojemu i co bym nie robiła, one i tak robią po swojemu. I tutaj dla tych trzech, czterech rodzin będę musiała robić, jak się to mówi, sztuczki pasieczne i wykorzystywać swoją wiedzę do tego, żeby przekonać je jednak, że ja mam rację i ten pokarm na przedwiośniu potrzebują w górnych komórkach, a nie w dolnych. W dolnych też, ale nie w takiej ilości. Miłego.